Królestwo Orków nie było kiedyś jednolitym państwem. Południowe tereny zamieszkiwały różne plemiona rządzone przez długowieczne rody. Większość z nich żyła ze sobą we względnej zgodzie, z wyjątkiem pustynnego plemienia nomadów z rodu Nataris. Przywódca zachodniego plemienia Turodar widział w nich zagrożenie dla unifikacji orków, jednak jego obawy były nie do końca słuszne. Orkowie ostatecznie zjednoczyli się pod maczugą króla Czarnorękiego, pierwszego władcy Królestwa Orków, jednakże podziały plemienne, zwłaszcza wśród orkowej szlachty, pozostawały wciąż mocne. Ze wspomnianym rodem Nataris identyfikował się drugi co do potęgi człowiek Wielkiej Rady Generałów, generał Oberst Rog-gash. Wychowany na bezlitosnych pustyniach południa, zaliczył błyskawiczną karierę wojskową, podporządkowując te tereny Czarnorękiemu. Te same tereny, które uważał za swój dom, a które traktowały go jako zaślepionego ideałami bądź co bądź obcej krwi króla. Jego brak litości wobec ofiar oraz śmiertelne taktyki związywania całych armii w konflikt wzbudzały w jego wrogach poczucie strachu i bezradności. Jako kronikarz mógłbym przyporządkować trzech członków Wielkiej Rady Generałów do pojedynczych słów najlepiej oddających charakter ich działań. Domeną Garkata była cierpliwość. Jego przeciwieństwem było szaleństwo Zingram. Rog-gash był uosobieniem strachu. W przypadku ostatniego, najważniejszego z generałów Wielkiej Rady, tylko jedno słowo pasowało jak żadne inne, będące synonimem jego imienia. Śmierć! Dal-Gun był najstarszym, najsilniejszym, najstraszniejszym, najpotężniejszym uber-orkiem nowego kontynentu. Historie i plotki z nim związane zacierały granicę pomiędzy legendami a rzeczywistością. Jedna z nich opowiadała o bitwie, w której samym tylko spojrzeniem zmusił swoich wrogów do popełnienia zbiorowego samobójstwa. Emocjonalny terror niszczący determinację przeciwnika, rodzaj strachu, który gryzie umysły żołnierzy, siejąc wątpliwości, demoralizując i ostatecznie paraliżując ich w obliczu zbliżającego się zagrożenia. Dal-Gun rozumiał, że ten strach, jeśli zostanie skutecznie okiełznany, mógł być potężną bronią samą w sobie. Aby wygrywać bitwy bez walki, Dal-Gun stosował strategię przewagi liczebnej połączonej z celową kultywacją strachu. Upewniał się, że jego orkowa horda jest ogromna i imponująca, a jej manewry przypominały falę tsunami nieubłagalnie schodzącą na swoich wrogów. W obliczu przytłaczającej przewagi liczebnej sił przeciwnika w ich umysły zaczynał wkradać się strach. Świadomość, że są nie tylko słabsi, ale i mniej liczni, rozbijał ich pewność siebie i spójność, doprowadzając do rozbicia.
Mógłbym przywoływać tutaj inne historie o generałach orków, ale jakie to ma znaczenie w tej chwili? Ludzie! Co żeście najlepszego uczynili? Otworzyliście puszkę lakuny, wybudziliście ze snu demony pilnujące tego kontynentu, uwierzyliście w swoją potęgę i nieomylność. Za wasze krótkowzroczne działania zapłaciły dziesiątki tysięcy waszych ludzkich pobratymców. Ale nie, nie żal mi was ani trochę. Orkowie niczym misjonarze nowej religii, Dal-Gun niczym kapłan oczyści waszą rasę z grzechu, pychy i chciwości. Pogarda krasnoludów i elfów wobec ludzi nie wzięła się z niczego. Zasialiście wiatr, zbierzecie teraz burzę. Za wasze działania, za wasze występki, za wasze wszystkie decyzje historia... Nie, ja, kronikarz, was wszystkich rozliczę!